Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś odcinek z serii archiwalne recenzje. Jakiś czas temu, a dokładnie w dwa tysiące dwudziestym roku, światło dzienne ujrzały trzy tomy. Młody Kaczor Donald, Niefortunne Przypadki Młodej Kaczki, Strachosfera Koszmarna Formuła, Minnie i Daisy Szpiegomania. Ja osobiście posiadam tylko dwa pierwsze tytuły, gdyż ten ostatni jakoś mnie nie zainteresował. To też recenzja będzie dotyczyć tylko dwóch książek. Warto sobie też nieco opisać, czym są te książki. Jest to połączenie książki i komiksu. Zarówno tekst, jak i obrazki są tutaj ważne i razem uzupełniają się w jedną całość. I tak jest w każdej z tych trzech książek. Więc jak widać, są one dość nietypowe. Młody Kaczor Donald ma lekko ponad dwieście stron, a Strachosfera podobnie, bo równo dwieście. Młodego Kaczora Donalda można znaleźć w internecie za około trzydzieści pięć złotych za nowy tom. Dodam tylko, że cena oryginalna to trzydzieści dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A Strachosfery nigdzie nie znalazłem, ale jej oryginalna cena to także trzydzieści dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przejdę sobie teraz do ilustracji. Generalnie nie są one zbyt szczegółowe. W większości przypadków kończy się na ładnie narysowanych postaciach, choć mi osobiście też nie zawsze się podobają. I w sumie to tyle, bo stoją sobie po prostu na białym tle. Jeśli już w tle jest coś więcej pokazane, to z reguły nie jest to za bardzo kolorowe. I w jednym z moich filmów wspomniałem, że lubię, jak obrazki w komiksach są szczegółowe i logicznie pokolorowane, po prostu ładne, bo w komiksie rysunki mają dość duże znaczenie. Pozwalają nam jako czytelnikom bardziej wczuć się w historię. W książkach aż tak dużego znaczenia to nie ma, no ale tutaj mamy połączenie książki i komiksu, więc te obrazki moim zdaniem już znaczenie mają. A tutaj są no po prostu średnie. No ale dobra, trzeba się teraz skupić na fabule. Nie będę jej tutaj całej streszczać, powiem tylko ogólnie, o co chodzi. Zatem w Młody Kaczor Donald Niefortunne Przypadki Młodej Kaczki chodzi o to, że gospodarstwo babci Kaczki ma problemy finansowe. A Donald, chcąc pomóc babci, dostaje się do elitarnej szkoły z internatem i tam ma różne przygody. W książce możemy znaleźć kilka postaci występujących w komiksach, a także kilka nowych. Natomiast w Strachosferze Koszmarnej Formułe, Formule chodzi o to, że siostrzeńcy Donalda, Hyzio, Dyzio, Zyzio, jadą na uczniowską wymianę do Niemiec i tam zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy. Jeśli miałbym ocenić fabułę, to w Młodym Kaczorze Donaldzie jest taka średnia, natomiast w Strachosferze jest nieco lepsza. Pamiętajcie jednak, że to wszystko to moja subiektywna opinia. Ja jeszcze podczas czytania Młodego Kaczora Donalda zwróciłem uwagę na jeszcze jedną rzecz. Chodzi mi tu o smartfony. Koleżanka Donalda miała, Donald ma, a w tej szkole, do której dostał się Donald, był pociąg, który miał normalnie gadającą nawigację, którą myślę, że spokojnie można określić jako sztuczną inteligencję.
Moim zdaniem historyjki z latami szkolnymi Donalda powinny dziać się w przeszłości, kiedy nie było jeszcze telefonów komórkowych i smartfonów. Zwłaszcza jak teraz w wielu komiksach dziejących się w teraźniejszości bohaterowie mają smartfony. Jeśli chcą robić komiksy ze szkołą w dzisiejszych czasach, to powinny, powinny być to historyjki z siostrzeńcami Donalda. No ale to tylko moje zdanie. Może komuś to nie przeszkadza. No i cóż, przydałoby się też jakieś podsumowanie. Generalnie moim zdaniem żaden z tych dwóch tomów nie zachwyca ani historiami, ani rysunkami. Młodemu Kaczorowi Donaldowi wystawię ocenę cztery i pół na dziesięć. Strachosfera, która mi osobiście podobała się nieco bardziej, dostanie ocenę pięć na dziesięć. No i w sumie to tyle. Jak macie te tomy, to możecie napisać, jak wam się podobały. Ode mnie to tyle. Czołem.